Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani siostry i bracia, od blisko dwutysięcy lat droga do Betlejem, do tego źródła życia, prawdziwego życia, Bożego życia, wiedzie przez Kościół. Nie tylko ten budynek, którego szeroko otwarte drzwi zapraszają do wejścia. Przez ten Kościół, który jest mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa, który tu na świecie kontynuuje Jego misję. Ten Kościół, poza którym, jak mówią świadectwa ojców Kościoła, nie ma zbawienia. Ten Kościół, o którym święty Jan Paweł drugi powiedział, że jego drogą jest człowiek. Nie można więc dotrzeć do Betlejem, jeżeli nie idzie się z Kościołem, jeżeli wraz z Kościołem nie, odczy- nie odczytuje się znaków, które Kościół, posłuszny natchnieniom Bożym, odczytuje w każdym czasie, po to, by nasze drogi prostować, by uczynić je drogami, które zaprowadzą nas do zbawienia. Człowiek jest drogą Kościoła. Czy każdy człowiek? Ten, kto chce zobaczyć w Betlejem To ziemskie miejsce narodzin Jezusa musi się pochylić. Wejście do Bazyliki Narodzenia ma bowiem niecały metr. Metr wysokości. Kiedyś było ono znacznie większe, ale przybywający tu średniowieczni władcy mieli niestety w zwyczaju wjeżdżać na koniach do wnętrza kościoła. I właśnie zmniejszenie otworu miało to uniemożliwić. Możni panowie, władcy tego świata musieli więc schodzić z konia, jeśli chcieli dostać się do groty narodzenia. I tak to niskie wejście nabrało głębszej wymowy. Do dziś mówi każdemu pielgrzymowi, także temu, którym jest każdy z nas, kto dzisiaj udał się w tę duchową drogę do Betlejem. Mówi, kimkolwiek byś nie był, pochyl się nad tą wielką tajemnicą. Mówi więcej, tylko ten, kto się uniży, umniejszy, więcej, stanie się jak dziecko, może zbliżyć się do boskiego dziecięcia, do wcielonego Boga. Jedynie ten, kto zejdzie z konia władzy, zaszczytów, niekiedy wielkiej, wszechstronnej wiedzy, ale ślepej naprawdę. Może wysokiego mniemania o sobie, ale tak wysokiego, że nie potrafi dostrzec drugiego.
Może trzeba zejść z konia samowystarczalności, przekonania, że wystarczy, wystarczę sam sobie. Może trzeba zejść z konia wiary, osiągnięcia nowoczesnej techniki, technologii, czy nawet osiągnięć medycyny. Tak, także tej medycyny, która dziś okazuje swą bezradność wobec nowych zagrożeń. Trzeba się pochylić, uniżyć, by zrozumieć, co to znaczy, że Bóg stał się człowiekiem. Ale w kontekście naszych, naszej polskiej rzeczywistości, także tej, w której znalazł się nasz polski Kościół, rodzi się też myśl, aby i dziś zmniejszyć trochę te drzwi do Kościoła. Także te, które są dziś szeroko otwarte. Bo często widzimy, jak współcześni władcy wchodzą do Kościoła, ale nie wchodzą po to, by się uniżyć. Nie wchodzą po to, by się pochylić nad tajemnicą. Wchodzą w zgoła innych, jakże różnych celów, różnych od tego zasadniczego celu, jakim jest zbawienie człowieka. Może więc warto i dziś daleko odsunąć tron od ołtarza, a ołtarz od tronu.
Istnieje również opowieść o uczonym, który rozmawiał z żydowskim rabinem, nauczycielem na temat tego, czy Bóg jest, czy go nie ma. I ów uczony, zaślepiony, jak mniemał, wielkością swojej wiedzy, powiedział: przestudiowałem mnóstwo mądrych ksiąg, ale na żadnej z nich nie znalazłem Boga. To znaczy, że ciągle za mało się pochylasz, odpowiedział żydowski nauczyciel, rabin. Boga trudno spotkać w mądrych księgach, choć i tam są Jego ślady. Ale trzeba go najpierw doświadczyć w życiu, pośrodku życia i to w postawie pokory. Kto próbuje dumnie jeździć na koniu swojej mądrości, nie natrafi w swoim życiu na tajemnicę Boga. Ludzie ubodzy, cierpiący, ewangelicznie prości, o wiele łatwiej odnajdują Boga. Nie inaczej było w Betlejem. Prości, niewykształceni pasterze byli pierwszymi, którzy oddali pokłon nowonarodzonemu Synowi Bożemu. Ale na szczęście, drodzy siostry i bracia, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, my wszyscy zaczynamy powoli dostrzegać, że potęga nauki nie może nas zbawić, a wysoka, wysoko rozwinięta technika nie jest w stanie napełnić naszych serc. Zaczynamy pojmować, że wyższy poziom życia to nie wszystko, że tylko wtedy, kiedy rozpoznamy i uznamy nad sobą kogoś zdecydowanie wyższego, przewyższającego nas, gdy pochylimy się, ugniemy się przed Bogiem, uniżymy, możemy dobrze i sensownie przeżyć swoje życie.
Kto nie czci Boga, ten też nie żywi szacunku do człowieka. Więcej, kto nie uniży się przed Bogiem, kto nie uklęknie przed Bogiem, ten najczęściej będzie klękał przed człowiekiem. Kto nie idzie za głosem sumienia, ten sam próbuje zająć miejsce przynależne Bogu. Dlatego święta Bożego Narodzenia, w których święty Franciszek, ten z czasów średniowiecza, biedaczyna z Asyżu, w swojej wizji zbudował to przedstawienie Groty Betlejemskiej, które dziś powtarza się w wielu miejscach, w wielu kościołach, choć czasem może przyjmuje mniej zrozumiałe formy, jak szopka w Watykanie. Ale właśnie ten święty Franciszek, ukazując tę stajenkę, tę grotę narodzenia, kazał nam się pochylić przed nią, uniżyć. Kiedy człowiek uniży się przed Bogiem, to nigdy nie zostanie poniżony, bo to nasze uniżenie przed Bogiem jest właśnie wywyższeniem. Bo Bóg, stając się jednym z nas, podobnym we wszystkim do nas, za wyjątkiem grzechu, sprawił, że staliśmy się godni być Jego dziećmi. Bóg stał się człowiekiem po to, aby człowiek stał się Bogiem. Nie uzurpatorem, który sam siada na tronie Boga, ale dzieckiem Bożym, które sam Bóg stawia na swoim miejscu.
Umiłowani siostry i bracia, inny Franciszek, papież, wskazując na ten wymiar uniżenia Boga, który staje się człowiekiem, powiedział: jest w nim całe człowieczeństwo. Przyjął to wszystko, czym jesteśmy, takimi jacy jesteśmy. To istotne dla zrozumienia wiary chrześcijańskiej, podkreślił papież Franciszek. Święty Augustyn, zastanawiając się nad swoją drogą nawrócenia, pisze w swoich wyznaniach: ja jeszcze nie przyjmowałem naszego Pana Jezusa Chrystusa jako pokorny pokornego i jeszcze nie wiedziałem, czego mogłaby mnie nauczyć Jego słabość. Ale jaka jest słabość Bożego Dziecięcia? Jaka jest słabość Boga Wszechmocnego, który w Jezusie Chrystusie stał się dzieckiem, niemowlęte, niemowlęciem owiniętym w pieluszki i złożonym w żłobie. Słabość Jezusa jest nauką, ponieważ objawia nam Bożą miłość. Boże Narodzenie jest świętem miłości, miłości wcielonej, miłości narodzonej dla nas w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus jest światłem ludzi, które świeci w ciemności, nadając sens ludzkiemu życiu i całej historii. I dlatego dziś wyszliśmy z naszych domów. Szliśmy w ciemności, może rozświetlonej efektownymi dekoracjami, bardziej przypominającymi Disneyland niż Betlejem. Ale szliśmy intuicyjnie, kierując się do światła, do światła, które Bóg przynosi nam na ziemię.
I na koniec, drodzy bracia i siostry, chciałbym jeszcze raz powrócić do nauczania papieża Franciszka, który powiedział: Bóg przynosi nam czułość na ziemię. Dzisiaj, w ten cudowny sposób, poprzez który chciał przyjść na świat, to sprawia, że odradza się w nas czułość, prawdziwa czułość ludzka, która jest blisko tej boskiej. A dziś, zwłaszcza dziś, kiedy na skutek ograniczeń, obostrzeń pandemii oddalamy się od siebie, oddzieleni są ludzie, nawet ci cierpiący i umierający, których oddziela się od najbliższych. Dziś potrzebujemy czułości. Bardzo potrzebujemy ludzkiej bliskości wobec tylu utrapień. O ile pandemia zmusiła nas do zachowania większego dystansu, to Jezus w żłóbku wskazuje nam drogę czułości, aby być blisko, aby być ludzkimi. Podążajmy tą drogą. To droga do prawdziwego Betlejem. Amen.